Warsztaty zrobione profesjonalnie, mogę powiedzieć, że można się dużo nauczyć, bo Oskar prowadzi to perfekcyjnie.
Bardzo polecam warsztaty Oskara Podolskiego. Wiedzę przekazuje w przystępny sposób, rewelacyjny klimat, humor. Polecam, warte każdych pieniędzy.
Powiem tak, jak ktoś się zastanawia i wątpi, czy warto, no to na pewno warto i to wątpliwości znikają praktycznie od razu, nie? Otwierają ci się nowe rzeczy, nowe perspektywy na granie. Widzisz, że jak miałeś jakieś blokady, to możesz się rozwinąć raz dalej, nie?
Naprawdę polecam wszystkim. Nikt nie będzie żałować pieniędzy, naprawdę. To jest zrobione perfekcyjnie.
Podejście prowadzącego, które było po prostu miód. <laughs> Nie, bardzo dobrze wszystko wyjaśnił, tłumaczył, także chyba wydaje mi się, że nikt nie wyszedł stąd, nie rozumiejąc tego, co się działo.